Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj filmik z cyklu Wybierz kartę na Wasze życzenie, moi drodzy, o nowej znajomości. Wiadomo, że każdy z nas ma nowe relacje w życiu, czy to w życiu uczuciowym, czy to w życiu takim koleżeńskim. I czy warto rozwijać tę znajomość? Dzisiaj podpatrzymy w tarocie, jaką energię ma ta nowa znajomość, jaki będzie dalszy przebieg, jak możecie tutaj pomóc, aby wzmocnić tą znajomość. To będą tylko pytania dodatkowe. A teraz, moi drodzy, <clears throat> podzieliłam na trzy zestawy. Pierwszy zestaw różowy kwarc. Te osoby, które oglądają mój kanał, są tutaj ze mną, to już bardzo dobrze znają te kamienie. Dla ułatwienia pierwszy różowy kwarc, przypominam, drugi fioletowy agat i trzeci biały selenit. Aby tutaj wziąć udział właśnie w tym filmiku, trzeba sobie wybrać któryś kamień jako zestaw, ale także, moi drodzy, cały czas y, proszę myśleć o tej osobie. Proszę myśleć o nowej znajomości, mieć ją przed oczami i właśnie zaczynamy tasowanie, moi drodzy. Tasowanie talii i będziemy interpretować karty. Przypominam, że trzeba sobie wybrać najpierw zestaw, moi drodzy, wybrać kamień i cały czas myśleć o nowej znajomości. Tarot, proszę, daj wskazówki, rady, ostrzeżenia, czy rozwijać nową znajomość, jak będzie się dalej toczyła sytuacja, jak wesprzeć, jaki będzie dalszy przebieg. Rady, wskazówki o nową znajomość. Dobrze. Rady, wskazówki o nową znajomość. Co możesz zrobić? Wesprzeć.
Nowa znajomość. Tarot, proszę, daj radę, wskazówki, ostrzeżenia w nowej znajomości. Potencjalna nowa znajomość. Moi drodzy, myślę, że już sobie wybraliście, który zestaw do Was przemawia intuicyjnie. Emocje, jakie czujecie właśnie w tej chwili, są bardzo ważne i proszę cały czas myśleć o nowej znajomości, mieć przed oczami tą osobę. Także, moi drodzy, zaczynamy. Myślę, że wszyscy mieli chwilkę czasu, aby się tu zastanowić. Dobrze. Jaki potencjał, energia, jaka będzie towarzyszyła dla pierwszego zestawu? Jest to znajomość bardzo szybka, moi drodzy, to znaczy szybka. Jest dużo namiętności w tej znajomości, jest duży potencjał taki tej właśnie namiętności, seksualności może być. Oczywiście uważajcie na zranienia, ale też na dłuższą metę. Tu właśnie widzę, że może być dużo do przerobienia właśnie w tym związku bądź w tej relacji. Ona będzie bardzo emocjonalna dla na przykład związku przyjaciel, przyjaciółka bądź przyjaciółka przyjaciółce. Może być dużo emocji w tym związku, ale też może być, moi drodzy, dużo, tak jak mówię, namiętności w związkach partnerskich. Także ma oczywiście duży potencjał, duża energia jest w tej nowej znajomości, ale może być przeciążająca i może być raniąca również ta znajomość, moi drodzy. Co tutaj możemy zrobić? Zadamy pytanie, aby wesprzeć tą nową znajomość. Co my możemy zrobić? Na pewno bardzo dobrze będzie zaprosić tą nową znajomość, tą nową relację do naszego domu. Oczywiście wesprzeć jakimś prezentem, także zaopiekować się tak w słowa, w dobrym słowa znaczeniu, zaopiekować się, ale także nie dominować na pewno. I tutaj jest wskazane również przeczekanie. Wsparcie właśnie proponowana by była wizyta, moi drodzy, prezent, ale także Zaopiekowanie się, niedominacja na pewno i przeczekanie czasem, jak będą jakieś niewyjaśnione sprawy, albo też, moi drodzy, przeczekanie, jak dalej będzie się rozwijała. Także możecie pomóc, nie nalegać za szybko, przeczekać pewne sprawy, oczywiście rozmową też, rozmowa jak najbardziej. Także tutaj jest wiele aspektów, które możecie mm, użyć, aby właśnie wspierać tą relację. Także, moi drodzy, jak dalej ona się potoczy? Na pewno będzie potrzebna współpraca. Na pewno będzie potrzebne i wsparcie finansowe, i wsparcie emocjonalne dla tej relacji, bo tutaj, czy to będzie partner w przyjaźni, czy w miłości, czy partnerka, to ona będzie miała charakter, który jest ciężki, charakter po przejściach, yy, lubi oceniać, lubiąca oceniać, ale także nie umiejąca ta osoba okazywać zbytnio emocji. Emocje są dla niej właśnie tutaj yy, ciężkie do okazywania. Także tak dla zestawu pierwszego jak najbardziej ma potencjał ta nowa znajomość, ale Wy musicie dużo pracy w to włożyć, tak jak mówiłam, musicie wspomagać i wspierać tą znajomość. Także tak, moi drodzy, <clears throat> ja bym widziała zestaw numer jeden. <clears throat> Zestaw numer dwa. Jaką moc, jaką tutaj energię ma ta znajomość? Również, moi drodzy, jest to relacja, która mm, wymaga przeczekania, wymaga dopracowania, bo to jest raczkująca znajomość. To jest czy przyjaźń, czy miłość, czy właśnie jakieś drobne, rozwijające się uczucie na poziomie, ja bym powiedziała, koleżeństwa, ponieważ każdy paź są, jest w tarocie mowa o, o początkach. Są to początki. Zarówno paź monet, jak i paź buław jest posłańcem. W tej chwili mamy pazia monet, który zaczyna tak jak gdyby jest na stażu, to jest student, to jest taki kolega czy koleżanka, która Po prostu zaczyna swoją karierę, czy to właśnie w biznesie, czy to, czy to właśnie na studiach, na stażu, czy to właśnie w uczuciach. Uczucia są tutaj na poziomie koleżeństwa dobrego. Tą znajomość należy pewnie rozwijać. Zaraz zobaczymy, jak tu wspomóc, ale na pewno wymaga przeczekania, aż ona po prostu będzie ewaluować z drobnych takich przyjacielskich kontaktów do coraz bliższych, coraz bliższych. Ale dobrze, zobaczmy dalej tutaj, jak właśnie wygląda. Jak my możemy pomóc, jak wesprzeć. Na pewno wskazane było wspólne jakieś wyjścia, na pewno rozmowa, ale i też nie naciskanie zbytnie na kontakty, rozmowa, wsparcie, może również wspólne jakieś tematy, które macie, wspólne hobby rozwijać, też to by było dobre, ale też właśnie taką radością możecie pomóc tutaj tej relacji, taką świeżością swoją, ale również nie naciskać, bo ta osoba może się zablokować pod naciskiem. Także, moi drodzy, uśmiechem, radością także możecie wspomóc tutaj tą relację na pewno, ale też, tak jak mówię, wspólne rozmowy, wspólny wyjazd gdzieś. To będzie bardzo wskazane. Wspólny urlop. Także tutaj dużo jest możliwości dla tego zestawu, aby wspierać tą relację. Także bardzo dobrze tutaj Tarot <clears throat> pokazał nam. Dobrze, moi drodzy, i teraz zobaczmy, jaki może być dalej przebieg tej relacji. Moi drodzy, ta relacja wydaje mi się, że jest dosyć konkretna, ale to jest na zasadzie bardziej mm, takiej przyjacielskiej. Jest dużo radości, jest to osoba, która sama wspiera i też również oczekuje tego od Was. Ale czy to by była taka długotrwała relacja, to wydaje mi się, że mm, różnie to może być, ponieważ y, energia głupca mówi o tym, że jest to relacja raczej krótkotrwała, nowa i na pewno W dalekiej, w dalekiej przyszłości może się rozwinąć jeszcze bardziej, jeszcze ciekawiej, ale tutaj w takiej przyszłości najbliższej to raczej jest relacja taka do flirtu, do zabawy, moi drodzy. Trzeba by było właśnie rozwijać cały czas ten związek, tą, tą nową znajomość, ale na pewno jest to osoba zaufana, godna zaufania i na pewno należałoby pielęgnować taką znajomość. Bardziej wydaje mi się, że tu chodzi o przyjaciół, o koleżeństwo, a z czasem może latami, latami taka znajomość pielęgnowana mogłaby się coś przerodzić, ale bardziej jest to znajomość taka na poziomie przyjacielstwa, koleżeństwa. Także tak tutaj mm, to wygląda z zestawem numer dwa, moi drodzy. No i zestaw numer trzy, biały selenit. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Jaki potencjał, jaką energię ma tutaj ta relacja. Moi drodzy, to właśnie jest bardzo taka namiętna, bym powiedziała również, ale też namiętna i pragmatyczna, emocjonalna właśnie i taka materialna, ponieważ mamy monety i mamy kielichy, a pośrodku jest energia głupca, czyli może ta energia ma potencjał, ale trzeba, jest to nowa relacja, bardzo świeża widać. I tutaj y, trzeba by było dużo właśnie wkładać y, pracy w to, aby to przekształcić y, z flirtu w poważną relację. Także, moi drodzy, y, jest jakiś tam potencjał w tej relacji, ale nie za wielki, bo jest to energia y, głupca. Jak tu można by było właśnie wspomóc tą relację? Aby ta relacja nie była szybko zakończona, trzeba by było dużo wychodzić razem, trzeba by było jakichś wspólnych imprez, aby to po prostu umacniać. Tu jest wszystko na zasadzie takiego flirtu, ale później, moi drodzy, może być tak, że może być duża zmiana. Może być duża zmiana, ponieważ jeśli Jest as monet, który mówi o początku, mówi również o mm, pierścionku zaręczynowym. Jeśli będziecie mm, pielęgnować tą znajomość, dbać i mm, chodzić tak jak gdyby koło y, tej osoby nowo poznanej, także tu może być, y, jest potencjał, aby to było po prostu coś poważniejszego. Tu może być naprawdę, yy, myślę, że yy, nowy związek może się odrodzić. Yy, ponieważ yy, as monet mówi, ale mamy też dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy również mówi o pewnym, yy, o pewnej takiej yy, relacji, yy, jak gdyby zakończonej, o pewnej depresyjności, czyli mogą być kłopoty tutaj, ale później po tych kłopotach tu może być właśnie wsparcie w postaci właśnie nowego działania, nowych emocji. Tutaj może zakończyć się właśnie to wszystko dobrze, ale trzeba właśnie wspierać. Także, moi drodzy, trzeba wspierać tą relację jak najbardziej, tak jak mówię, ale zobaczmy dalej, jak tutaj ta relacja może przebiegać. Tak jak właśnie mówię, tutaj ma relacja potencjał, bo czasem właśnie od małego uczucia, którym jest paź monet, jeśli będziecie wspierać, będziecie kreatywni, będziecie chodzić koło tego i pielęgnować, to może być to partner naprawdę docelowy w Królu Kielichów, który może Wam, partner bądź partnerka, karty Tarota są dualne. Także moi drodzy, tu wyszło w sumie najlepiej z tych trzech zestawów, ponieważ może być w tym trzecim zestawie partner docelowy, tak jak się mówi. Na pewno w tym związku jest jakaś pułapka, trzeba będzie jej uniknąć, trzeba będzie to wspierać, ale moi drodzy, tu jest potencjał. Jeśli będziecie kreatywni i tu jest możliwość zakochania się, jest królowa kielichów, jest król kielichów, puchary mówią oraz trójka.
Kielichów. Puchary mówią tutaj właśnie o uczuciach, o emocjach, o namiętności także, ale głównie to są prawdziwe uczucia, moi drodzy. Także jest potencjał na rozwinięcie tej znajomości po lekkich jakichś kłótniach czy przeszkodach na po prostu trwałą relację. Także, moi drodzy, myślę, że wszystkie trzy zestawy dosyć dobrze tarot określił. Myślę, że trzeci zestaw wychodzi dla osób samotnych, singli najkorzystniej, bo pierwsze dwa zestawy, tak jak wiadomo, były dosyć ciekawe, ale niepewne na przyszłość, a trzeci zestaw okazał się najbardziej trwały. Także, moi drodzy, jeśli pomogłam tutaj Wam w Waszych problemach, dylematach, to bardzo się cieszę. Moi drodzy, na tym kończę. Zapraszam bardzo serdecznie do mnie na kanał, do subskrypcji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia.